Rękodzieło jest dla mnie momentem wytchnienia i oderwaniem się od codziennej pracy w korporacji. Jest to też fajny sposób, aby z niczego stworzyć coś nowego, coś, czym mogę się też podzielić z innymi. Wszystko zaczęło się od mamy, która zawsze miała milion pomysłów na minutę i w końcu zaraziła tym mnie. Nigdy nie miałam chęci na rękodzieło, ale z wiekiem <laughs> myślę, że to po prostu do mnie przyszło.
Od dziecka zawsze bawiłam się rękodziełem. To było szycie, było malowanie. Bodźcem i motorem do tego było to, że rozstałam się z firmą i dziesięć lat temu stworzyłam Old White. Na rynek wcho-, zaczęły wchodzić farby kredowe, które można było wykorzystywać przy recyklingu, przy upcyklingu mebli, różnego rodzaju materiałów i dawać im nowe życie. I to bardzo mi się spodobało. I to było jakby takim punktem zaczepnym, którym mogłam stworzyć firmę i zaproponować na rynku szczecińskim coś innego.
Ja głównie zajmuję się gipsem polimerowym. Jest to mieszanka, z której możemy tworzyć świetne odlewy i dekoracje. Jest to nowość tak naprawdę na polskim rynku. Na co dzień pracuję w korporacji, pracuję zdalnie i cały dzień jestem przy komputerze, więc też jest to właśnie forma odstresowania się.
Przede wszystkim produktami, na którymi pracujemy przy recyklingu, czyli przy meblach, które były na przykład znalezione na śmietniku, czy wyrzucone przez kogoś, czy podarowane, czy odzyskane z domów rodzinnych od babci, cioci. Korzystamy z farb, które są typowo ekologiczne. Są to farby kredowe, które nie zawierają żadnych związków chemicznych w swoim składzie, tylko same mineralne składniki. Bardzo fajnym efektem są fotele, które powstają jakby z dwóch rodzajów materiałów, z dwóch różnych kolorów, także dają one efekt po prostu nawet w monochromatycznych pomieszczeniach. Tworzymy też wzory tkanin. Wszystko jest szyte u nas w Szczecinie przez nas od samego początku.
Organizujemy tutaj warsztaty z podstaw tapicerstwa, ze stylizacji mebli, z gipsu polimerowego, stworzenia biżuterii, teraz także z punch needle. W naszej ofercie znajdziecie również warsztaty tworzenia obrazów strukturalnych oraz stylizacji ścian.
Planów mamy zawsze dużo. Bardzo takim dynamicznym punktem jest rozwijanie się żywic epoksydowych i to też myślimy, żeby wprowadzić. Na razie nas trochę ograniczają powierzchnie, które tutaj mamy. Też byśmy chcieli się skupić na wybranych dziedzinach, natomiast warsztaty dla naszych kursantów są bardzo szeroko rozwinięte. Chcemy też prowadzić naukę tworzenia kolaży.